O Boże. Minuta pięćdziesiąt. O, przecież ja mam... Mam surface. Aj. Najlepsze jest... Najlepsze jest to... O matko, zaraz mnie zabiją. O, siemanko. Że jak nawalasz się, to można uciec. Nie wiem, czy to podczas walki można, tak? Ale jeżeli można, to... No to się nie wy... Oj, no to się nie przegra. Ho, Roix, no siemanko, siemanko. No siemanko. Dobra, lec lecę na środek. Myśli, że mam seta na prota, nie, ale nie. Do gówna ekumen. <clears throat> No dobra. Ja mu tylko tego podaję kanał, chcę obejrzeć. No wiecie, trzeba się reklamować, nie? Ha. Bez reklamy nie ma życia. E, piszę coś. Eh, wiedziałem, kto by chciał oglądać. Nie no, dobra. czternaście, trzynaście, dwanaście, siedemnaście. Nie no, dobra, zaraz będzie. Jak mi się nagranie nie zwali, to będzie pięknie. trzy, dwa, jeden, zero. Go, go, Power Rangers. Okej, dobra. No to już przegrałem, zaraz będę miał deda, jak zawsze na początku. Czyli tam nie ma skrzynek, czyli wychodzi na to, że skrzynki są tam. Tutaj jest w środku jedna chyba, tak. Co? Inne były, to nie fair. Dobra, wypiję sobie jedną potę, bo... Dobra, i skrzynki są tam. Jak będziemy uciekać, to się przydadzą. Tutaj są na speeda i na siłę. O Boże, boję się zaraz, zaraz, że zaraz nas ktoś weźmie od tyłu. Dobra, jest jeden tam, widzę go. Mm. Dawaj, dawaj! A! Dawaj, dajemy go! Zdradził? Żyje.
Dobra, dedliśmy go. Nie żyje. Kurde, itemy wybuchły. Może miał prota. No nic. No trudno. Ale i tak mamy żelazny mieczyk, tak jakby na ostrość jeden, bo diaksowy to ma siedem damage, a żelazny sześć. I jak dodaję tą ostrość jeden, to jest siedem damage'a. Czyli to tak samo jak diaksowy to. O, amen. O! Nie! Ja się boję. E, ratunku. Pomocy. Nie no, pomocy. Ja nie chcę umierać, ja chcę to wygrać. Y, o Boże, to mój. Rojk? Y, spoko. Okej, rozumiem. Ko- dia- wykopał diaksy? Co? Jeszcze diaksów nie wykopał? Co za... Nie no, nie będę obrażać, ale... Diaksy nie wykopać to normalnie, to jest pierwsza hala. Boże, pierwsza hala, ale dałem. <gasps> Mam diaksa! O, ja cię gonię, co za ekstremalność. Nie no, mam diaksa bez jaj. Dobra. Kopać te diaksy szybko, sobie jeszcze coś zaenchantujemy. Dobrze, że enchant wziąłem, bo miałem go nie brać. Diaksy... Na klatę nam wystarczy. Na klatę? Gdzie? Amen. Ale się zesrałem. Dobra. Nie! Ty debilu. Nie no, bez ja nie chcę cię obrażać, no ale weź. Ogar. Boże, my zginiemy dzięki niemu. Nie, niemu. Jego. Boże. I tu teraz mnie tak od tyłu zachodzą. O, mam stringę. Nie, dobra, masz mieczyk, łap. Y... Yes! Achievement get! Dobra, masz chłopak. Chłopak. Dobra. No dobra, masz jeszcze kobla. No dobra, chcesz się jeszcze potargować, możesz dać mi mięso. Nie no. Dobra, bez jaj. Dobra, jeszcze nag- nagrywać jeszcze nagrywam. Jeszcze mi się nie zwaliło. Ja to wygram. Ja to czuję. Dobra. Proszę. Proszę. Proszę, to ode mnie prezent na gwiazdkę.
Y Dobra, no to ja uciekam. Ale wiecie, chyba tak mało osób? Zaraz fragów nie będzie. Już żółtych nie ma. A kurczę. A kurczę. Trudna sprawa. Dobra, najwyżej dednę. <laughs> Nie wygram tego chyba. Kurde, i to taki na pierwsze zdjęcie. Dobra, enchant chyba już nie będzie potrzebny, to se... Mm. Enchant mi zawalił. Come on! Dobra, mm, i szukamy... Kurde, kompas wywaliłem. Po co? O, o, czekaj. Mm, gdzie są ludzie? Dobra, lecimy, szukamy. Tylko na diaksowych ja nie pójdę. Okej. Spodeneczki mam. Roix. Spoko. Enchant mi zawalił. Jeszcze lepiej. Tutaj na dole nikt nie kopie? Węgiel. Dobra, gówno tutaj jest. Yy. <gasps> Czekajcie, czekaj. Nie, nie mówcie. Kurde. Dobra, walić. No trudno. No to spoko, no to lecimy. Lecimy dalej. La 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 la. La, la. Minuta trzydzieści. Minuta trzydzieści, żadnych fragów. To znaczy jeden. Dwa, dwóch miałem. Dwa zabiłem, ale to... I co z tego, że zabiłem, jak więcej nie ma. Ja chcę więcej. Dajcie mi fragi.
O Boże, to ja już na pewno nikogo z-, nie za-, nie no, czterech na czterech, jeden. Każdy bierze po jednym, z czego pewnie moi się ukrywają oprócz Alex? Tak? Nie. Roix. Bo on tutaj ze mną łazi. Mhm. Dobra, jednego zabiliśmy. Z żarciem, czekajcie. Roix, smash. O Boże, Gąbek zginął. Aha. Co? Widzieliście? Nick. Chyba tutaj był Nick. Tak mi się wydaje. Boże, boję się, czy zaraz tutaj ktoś wyjdzie i... No ale jak oni umierają? Gdzie oni są? Nie no, no ja nie wytrzymam. Jest deathmatch. La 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 la. Y. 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 Y, boję się. Ej, no nie, <laughs> znowu mam lagę, że są niewidzialni. Ja już tego nie wygram. Mam lagę, że oni są dla mnie nie... Dobra, są, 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 są. A, a, pow, go, Power Rangers. Go, go, Power Rangers. Mój frak! Jest! Jest, dobra, wygraliśmy. Trzy, a no tak, bo dwieście za z tego. No dobra, dzięki za odcinek. Wygraliśmy tą arenkę, już mamy piętnaście wygranych i dziewięćdziesiąt osiem fragów. pięćset osiemdziesiąt monet. Yy, dobra. <clears throat> Dzięki za obejrzenie. Myślę, że filmik się spodobał. Jeżeli możecie, dajcie subkę, dajcie lajka. Ale te łapki w dół nie omijaj. Znaczy omijajcie je, nie? No. Zapraszam do lajkowania. O, cześć.